Stacy!
Stacy to mało powiedziane, oczywiście, że Stacy, ale...
Pomóż, pomóż!
No nie!
<laughs>
Nie wierzę.
Nie wierzę.
I co, ja byłem podejrzany, Kuba? Bladii znowu?
Mandzio mnie, kurde, frajer bije, no.
No cóż.
Cześć, Herman. W ramach dowodu.
Frajer? Ja, dobrze.
Patrz.
No, co, to ty jesteś tu?
Widzę. Frajer to ty masz na imię.
Tak? Ty tu jesteś Marlene?
Tam ktoś uciekł.
Ty.
Idę za tobą.
To jest Marlene.
Ty, można tutaj krzyczeć, jak się ku przytrzyma,
Cześć, kumple.
Przepraszam, kto jest tutaj tym frajerem alienem?
ale fajnie.
To ty jesteś tym alienem frajerem.
No można.
Marlene jestem, dawaj mi na solo, chodź.
Marlen? Gdzie jesteś, Marlen? Tutaj jesteś, Marlen.
Ja jestem Marlene, dzień dobry.
Patrzcie!
Nie, przepraszam. Ty jesteś Alfredo, oszukujesz mnie. Ty
Nie.
Ej, patrzcie.
oszuście!
Elo. Ty czekajcie, bo tutaj...
Cześć, Paulin. Jak ty tańczysz?
Jak się kół przytrzymuje, to można mówić różne kwestie dialogowe.
<gasps> O, no to...
Ty, co uciekł?
Wszyscy potańczmy na 3-4.
Kółko śmiesznych ludzi.
A którym się tańczy?
Ku i tym happy.
O, faktycznie.
No i ciekaw jestem, co teraz, kto was zamorduje.
Ej, a ktoś pokaże, jak się tańczy z nożem?
Happy because I'm happy.
Niech ktoś pokaże, jak się tańczy z nożem, będzie śmieszniej.
No dobra, patrz.
O, już widzę kto.
<laughs> To tak się tańczy z nożem.
Możesz ze mnie zejść? Dzięki, kumplu.
No dawajcie, bijemy Paulinę! Kurwa, chowaćmy się.
Dobra, szybko uciekamy lepiej, a nie bijemy Paulinę.
Dobra. No ale trzeba ją, masz broń, dobrze.
Cichutko, spokojnie, wszystko jak na wojnie.
No chcieliście zobaczyć, jak się...
Ej, powiedzcie mi, kumple, co było w waszych głowach, jak
A, Paulina! Oszczędź mnie!
Nie.
on nagle wyjął nóż, a wy nic nie zrobiliście z tym?
Nie wiem.
To znaczy, to nie ja miałem broń, zatem ja nie czuję się odpowiedzialny za to.
Opa!
Nie, ja miałem broń, ale ktoś stał na mojej głowie i nic mu nie mogłem strzelić.
Pięknie, trafiłeś go, idę go dobić. Idę ją dobić.
Jak you lost your innocence? Halo!
Gdzie ona jest?
Ten kanister. O nie, o nie, nie podchodź.
Tutaj jest! O nie!
Gdzie jest?
Nie!
Gdzie jest? Idę ci pomóc.
Nie podchodź! Tutaj, tutaj, ale nie podchodź, ponieważ ma kanister z benzyną.
No chcę pomóc. Dobra, to gdzie jest?
Właśnie jesteście w głup.
Dobra, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest.
Ja nie wiem.
To Kubson jest mordercą, tak?
O, mam! Mam.
O.
Ale miałeś farta.
Nice, pięknie, dobrze.
Wiesz, co miał w ręku?
<clears throat>
Wiesz, co miał w ręku?
Co miałem w ręku?
Słuchajcie,
Mołotowa?
Mołotowa.
z tego pistoletu tego zdrajcy się tak
A, tak czułem.
On jest na krótki dystans.
głupio strzela.
Nie, on jest fajny, tylko na krótki dystans.
Bardzo, on jest bardzo trudny.
I trzeba przycelować.
Nie.
On tak z przyłożenia praktycznie trzeba z niego strzelać.
Tak.
No.
Okej, no to z kim ja tutaj jestem?
Dobra, lecimy.
Dobra.
No, no, no.
Jestem zwykłym obywatelem.
Jestem zwykłym
Ja też. You are innocent.
I oczywiście nie mam żadnej broni.
obywatelem.
I znalezienie tej broni to jest po prostu...
Czyli wychodzi na to, że Kuba...
A może oni kłamią, facet.
No nie wiem, nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
Kuba, wiesz co, żeby być zabójcą i tak jeszcze okłamywać?
Jeszcze mam imię ładne, Vivien.
Ja Bernard.
Vivien?
Jak mój kuzyn.
Dobra.
Vivien.
Ej, rzucę was krzesłem, może to sprawdzi. Poczekaj, kto jest was zabójcą? O, kto jest tutaj?
To ja tutaj jestem.
Vivian?
To wy się bawcie, chłopak.
Vivian jest podejrzany.
Ja w sumie
Bo co?
Ale masz wytrzymałą głowę, bo dostałeś krzesłem i nic ci się nie stało.
też uciekam od was. Lepiej znaleźć sobie broń samemu i się samemu bronić.
Dobra, uciekam stąd. Idę czegoś poszukać, bo niczego nie mam.
A co miało mi się, kurde, stać?
Bo jedyna dobra taktyka to się wycofać samemu i tyle. Niż się z kumplami, którzy ci mogą wpakować kosę.
No właśnie, Ignacy, kurde, chodzi, zbiera broń, a idzie, kurde.
No wiesz, ogólnie rzecz biorąc, jak ktoś dostanie od kogoś krzesłem, to to jednak troszkę boli.
Dobra, Ignacy, gdzie ty się podziewasz?
Polazłem w piździe, to od was nie chcę z wami mieć nic wspólnego.
Dlaczego?
Wy jesteście kurde groźni.
Bloody.
A
Jeden ma nóż,
To!
Chowamy
drugi
ja myślę, że ty się
się.
ma karabin snajperski.
tam zbroisz.
Vivian, czy ty coś knujesz? Ale dobra,
Dokładnie to robię.
Nie, nie, nie.
możliwe, że to jest alien. Możliwe, że to jest alien. W sumie.
Jak? Jak?
No cóż, jesteś najbardziej podejrzany i cię...
Jak? Spójrz! No spójrz na mnie.
A poczekaj. A nie, to Ignacy w takim razie.
A właśnie.
Nie, co ty, ja w ogóle poszedłem od was piździe.
Ignacy, ty morderco.
Chodźcie, poszukamy Ignacego.
Powiem tak, panowie, bardzo miło się zdziwicie zaraz, jak dostaniecie kosy w plecy od kogoś. I z przyjemnością w tym czasie będę wylegiwał się na hamakach.
Dobra, totalnie, totalnie, totalnie nie wierzę Ignacemu i mam za zadanie wyśledzić.
Alien, z wielką przyjemnością udowodnię ci, że nie masz racji.
Dobrze. Okej, dobra.
Zobaczysz, jak będziesz...
Okej.
Chociaż Vivian może jest taki podejrzany.
Wiesz co?
Vivian Van.
Czy ja mogę, że tak powiem, pójść za głosem serca?
Pójdź.
Ja chyba muszę to zrobić.
A co podpowiada twój głos?
Bo... <laughs>
Żeby zabić kogoś innego niż mnie może w końcu?
Tak.
No właśnie, może to jest mądre, tak ci mogę powiedzieć. Nawet nie starałbym się dobrze kłamać. Gdybym dobrze kłamał, to w ogóle bym to i robił inaczej od początku.
Słychać strzały, ktoś kogoś morduje.
Słychać strzału 1-10.
Mój głos serca jednak wiedział, że.
<laughs> To kurwa.
Zaraz się <laughs> dowiecie, co miałem rację co do osoby, którą chciałem wyśledzić, ale była
Tak, że miałem rację jednak?
Czyli jednak Ignacy, tak?
szybsza.
Mówisz, zabiłeś Kubsona i nic się nie stało.
Nie, właśnie zmienił poszukiwania mnie, to jest Kubson Bladii.
Ja się zastanawiam, czemu na tej mapie nie ma ani jednej broni. Nigdzie.
One się respią.
Bo ona się z czasem dopiero respi, wiesz?
Czasem się pojawiają, wiesz?
No, to jest po prostu masakra. Człowiek sobie pływa, chodzi i nic nie może znaleźć.
<laughs> Witam.
Kurwa mać!
<laughs>
Willard!
Co tam się dzieje?
Willard jest zabójcą! Spierdalaj!
A jednak Kubson!
Stary, dam ci tyle czasu, ile dam rady.
Kubson, jak mogły, ale to dziwne, że mnie nie zabił, a miał raz okazję.
No właśnie.
To jest dziwne. Zaprosił mnie do pokoju i oszczędził. Dobry zabójca.
Bo chciał kupić twoje zaufanie?
No, i prawie mu się udało.
<laughs> Na przykład. Dobra, nie mów gdzie jesteś, ja będę spierdalał.
<laughs> O, to było dobre, facet.
Ustrzelił cię?
Believe this day has finally come.
No.
O!
O, Willard znowu!
Halo!
No kto by przypuszczał, że nie można tej broni używać w wodzie?
No na tym polega ta gra. Ej, ale tak serio, serio udało mi się go zgubić?
Żadnej.
Ja przecież tak głupio uciekałem.
<laughs> Ty gnido, kurwa.
Skurwielu.
No nie, sam się kurwa zraniłem, ale jestem gałgan.
<laughs>
<laughs>
No gdzież ty kurde uciekasz, no facet.
Jest za mną czy nie? <laughs> Powiedzcie mi tylko.
No jest.
No, w sumie to... Możliwe, że go zgubisz za chwilę.
O, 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 o.
Serio? Czy mnie kłamiecie?
To mleko. To mleko.
Jak się je bandaż na przykład?
Nie da się.
No musisz może przytrzymać, wejdź gdzieś do pomieszczenia może, bo tu tak biegasz sobie po ulicy jakby nigdy nic.
No spierdalam cały czas może ty.
No dobra, teraz bandaż zastosuj.
Dobra, wiem. No.
No.
Nie wiem jak.
Nie wiem, no ja też nie wiem, naciśnij wszystkie przyciski E, naciśnij lewy
Ja też nie mam pojęcia.
Wciskam wszystkie E, prawy, lewy nie działają.
przycisk, prawy.
No. Ej, jak to jest możliwe?
Może jesteś, nie, może nie jesteś ranny.
Może już nie. Jak to jest możliwe, że kurwa mać, miałem po prostu każdy pancerz świata już w tej grze zdobyłem. Zdobyłem po prostu kurwa mać, właśnie. Zdobyłem wszystkie rzeczy i dosłownie nie mogłem trafić ani jednej broni. Naprawdę, ani jednej broni.
I jeszcze cię okradł z pancerza.
Przejebane. Ta gra pokazuje, że najlepiej szukać samemu tej broni. To jest największa szansa na przeżycie.
Ejo?
Kurczę, gdyby tu się częściej bronie pojawiały, może wiecie co, może to jest za duża mapa po prostu.
Ale to... Ej, Don Salvador, może weźmiemy sobie brofista takiego, wiesz.
No. Możemy.
No to masz. No i elegancko.
Dobra, fist. No i nice, cacy.
I ufam ci, dobra?
No i super, dobra.
Jak mnie zdradzisz, to ci już nie <laughs> będę ufał.
<laughs> Rozumiem. To się cicho zrobiło.
Niestety znalezienie...
No nie?
No tak.
Czy wszyscy żyją jeszcze? Mam nadzieję, że owszem.
Aha, ja żyję na pewno.
Znalezienie broni w tym dużym mieście się po prostu równa
Czekaj.
Leslie, Leslie,
Zero. Słucham.
zeru.
pozwól do mnie.
Nie.
No chodź na chwilę, chcę ci coś powiedzieć.
No ja wiem.
O, myślę, że chce ci sprzedać kosę w nerę.
Leslie. Nie, nie! Leslie, zaufaj mi. No
Mhm.
Ja bym mu nie ufał.
przecież co ci mogę zrobić? Słuchaj, musimy
Tak? Tak?
podnieść dla ciebie broń.
Mhm.
No. A chodź, znajdziemy ci broń.
No dobra. Mhm.
Bo musimy się bronić przed nimi, chodź.
Jak ktoś się
Dobra, dobra.
No gdzie uciekasz?
zweryfikuje, mogę zaprosić do mojej dobrej kryjówki bezpieczeństwa.
No chodź mi pomóż. Get it?
A gdzie ty się ukryłeś, Ignacy?
Pomożesz mi?
A mam dobrą kryjówkę.
Leslie.
Jak któryś zginie, to zobaczy moją kryjówkę.
W latarni albo w jakimś budyneczku.
No właśnie nie.
Chodź, no.
Nie? W stateczku może się ukryłeś.
Chodź, pomożesz mi.
Nie.
Nie, nie w stateczku.
Dobrze.
<laughs> Jesus, you don't get it, come on.
No.
Po prostu musimy się uzbroić przed nimi, bo jeden z nich na 100% jest, proszę ciebie, tutaj złoczyńcą, no.
No idę. Dobrze, I get it.
Kryjówka, powiem ci, że zacna.
Chodź. Dobra, chłopaki, trzeba to rozwiązać jakoś, bo
Widzę chyba pana zabójcę.
się tutaj robi, no to...
Pan zabójca Bladii biega po dachach.
Ja nie jestem zabójcą, tylko ja szukam broni po prostu. No, a skąd ty masz pistolecik, panie Ignacy?
Bladii. Gdzie jest Bladii?
Karabin miałem od początku gry.
Od początku dni gry miałeś karabin.
Tak, widzieli mnie chłopaki z karabinem.
Gdzie są?
Leslie mnie widział z karabinem na samym początku gry.
A ja... A, Leslie może tak, ja cię nie widziałem z karabinu.
Bladii biegał po dachach, jest
No to biegam po
No to
czarnoskórą kobietą
dachach, bo szukam broni właśnie.
tam są, chodź Alien, Alien.
Muszę się jakoś uzbroić.
Dobra, czekaj.
w białym rękawniku.
Broić się musisz, tak? Po dachach, tak, po kryjomu.
Biały
No jeju, a co mam
Okej.
pułowerek.
robić?
Nie, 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 ja rozumiem, wiesz.
Na dole jest bardzo niebezpiecznie. Lepiej
Ja
A czekaj.
po dachach
Cześć,
rozumiem.
biegać.
kumple farmerzy.
My jesteśmy przy dokach.
Fajna miejscówka?
O! Okej.
Fajna, mogę cię z łuku strzelić?
Bezpieczna. <laughs> Zaraz dostaniesz w odpowiedzi strzałę ode mnie, kumplu.
<laughs>
Mam tak, mam kij do baseballa, mam apteczkę. Mam dużo rzeczy generalnie tutaj.
Co to jest?
Halo, Bladii.
Tak, no jestem w kościele, powiedziałem wam, gdzie
Gdzie jesteś?
Tu są apteczki,
jestem.
No dobrze, no
Słucham,
tu są
ale
jakieś
jakieś bandaże i tak
nie
pilsy mam.
dalej. Tu jest dużo rzeczy.
chcesz do nas przyjść?
No, spokojnie, wszystko w swoim czasie. Jak coś znajdę fajnego, to przyjdę, co nie? Póki nie mam nic.
Co to jest?
A biegam jak głupi już po tej mapie dosyć długo, no to trochę słabo. O, co to za niespodzianka?
Ty zdrajco! Ty śmieciu!
<laughs>
Tak cię alien tak nas zdradzałeś od samego początku gry, co?
Stary, ja go przekabaciłem na swoją stronę, przynajmniej myślałem, że tak było.
Jestem jak Darth Vader, wiesz, potem się zawsze nawrócę.
Okej,
O, Jared ma broń.
<laughs>
Hej, Jared.
okej.
Ha, teraz ja jestem Jared i mam broń.
Nie, Josephine jesteś, przepraszam.
A,
Jared
Jared
Josephine.
Leto.
Dobra, tak.
z Gretto.
Wyznaczam tu sprawiedliwość.
Pokaż, gdzie jest ten kościół. Zaprowadzisz mnie?
A dobra, no chodź.
Justice.
A, zaprowadzisz mnie? Wbiję ci nóż w plecy.
Co tu można zrobić? Halo.
Dobre pytanie, chcę to przetestować. Czekaj, może tu?
Chyba nie działa to.
Cholera, to...
Wiesz co, Ignacy? Coś mi tu nie pasuje w twoim zachowaniu.
Przypadkiem uderzyłem pięścią. Jakbym chciał, to uderzałbym nożem przypadkiem.
Nie, nie, wiesz co? Bardzo podejrzany jesteś, ale to z innego powodu.
Słyszałeś, jak właśnie ktoś rzucił ci granat?
O, co to było?
O! Nie! Kryć się!
Dobra.
I mnie tam nie było.
Powiedz mi, że żyje.
Stacy!
Nie.
Stacy to mało powiedziane, oczywiście, że Stacy, ale...
Pomóż, pomóż!
No nie!
<laughs>
<laughs>
Nie wierzę.
Nie wierzę.
I co, ja byłem podejrzany, Kuba? Bladii znowu?
No dobra, no masz rację, niepotrzebnie cię
Ostatnio jestem
O
posądzałem.
najuczciwszą osobą ze wszystkich, naprawdę.
Jezus. Ale wiecie co?
Oj.
Regularnie po prostu każdy mnie wierzy.
<laughs> Źle po prostu granat rzuciłem, tak to byście tam wszyscy zginęli.
Ja...
<laughs> Ale ta poza, kurde, była genialna.
Żeś odwalił teraz Kubson.
Co tu jest? Louis?
<laughs>
Larry. Ej, wy w ogóle są sami czarnoskórzy w tej rundzie są.
Luis to ja, siema.
Nie podoba mi się to.
<laughs>
Uciekam od was.
Gdzie jesteście?
Ja jestem Larry.
A tam jesteście, dobra.
Dzień dobry, elo, elo.
Jest Shane i jest Larry. Ja nie chcę z Larrym.
Nie no, proszę was już.
Ja jestem, chłopaki, gdzieś na
O! Co się stało? Halo!
Ty, <laughs> co się stało?
obrzeżach.
Zostałem zamordowany!
Coś ty zrobił?
Przez co? What the
Coś ty zrobił?
Mi się wydaje, jakiś snajper strzelił.
fuck?
Chłopaki, co się dzieje? A to zaraz będzie na mnie, tak?
Ta potrawka była zatruta! Ktoś mnie otruł.
To było zatrute?
Dotarłeś do wniosku? Nie, sam strzeliłeś, Kuba.
Nie. Sam strzeliłem.
Teraz sobie znajdę broń i sobie znajdę sam swój kraj i sobie tam będę mówił, co będę chciał. I myślał, co będę chciał.
Dobra, nie ma sprawy.
Wypłynę do Liberlandu, który nie ma żadnej granicy morskiej i nie jest uznany przez żaden kraj na świecie. Słyszałeś o tym?
Można i tak.
O Liberlandzie? Słyszeliście, czy jakoś to się tak nazywa?
Coś słyszałem.
O tym kraju?
O! Kto tam granacik puścił?
To tam już kontrolne granaty latają, to fajnie.
Podglądałem cię, gnido mała.
To rzuć o granat.
O nie, nie wyszło troszeczkę.
Bladeusz?
No trochę nie pykło ci, niestety.
Troszeczkę nie pykło, ale cóż, plan miałem powiedzmy dobry, ale się nie
Troszeczkę nie pykło.
Dobra, czyli polowanie na Bladeusza rozpoczynamy.
udał.
Oczywiście.
Polowanie na Bladeusza.
Polowanie na czerwony październik. O, coś pierwszy item. O, i drugi item.
O, Boże, się wystraszyłem ciebie.
O, dobra.
Spokojnie, syn.
O, przepraszam.
O kurde. Tak nie powinno być!
No hej.
<laughs> Nie! No niewiarygodne, jak to tak mogło? Dlaczego tak doszło? Do czego doszło to? No nie!
Jehe, synu! Nie zadziera się z alienem.
Naprawdę tutaj po prostu...
<laughs> Wik i co?
Zdrajca tu ma tak ciężką robótkę.